W porządku?
To make it to the summit, you have to be willing to sacrifice and you have to endure a fair amount of pain.
Żeby zdobyć szczyt, trzeba być gotowym na poświęcenia i duży ból.
In the past, I've always been able to push through, but I hadn't thought, oh, it could be my heart.
Dawniej zawsze dawałem radę. Nie sądziłem, że to serce.
David immediately said, hey, this is serious.
Ale David od razu uznał, że to poważna sprawa.
Conrad doesn't <laughs> ever show weakness.
Konrad nie okazuje słabości.
To see him stop at the belay and crumple over, David knew that this was not normal.
Jeśli się zatrzymał i całe jego ciało się skuliło, David wiedział, że to coś poważnego. Sytuacja jest taka. Konrad źle się czuje, jest słaby. Na ostatnich wyciągach miał problemy. Schodzimy. Wracamy do bazy.
I just felt like I couldn't move.
Nie mogłem się ruszyć, a musiałem natychmiast zejść.
I realized that I had to descend immediately, but helicopters can't fly up in there.
Ale tak wysoko nie latają śmigłowce.
We'd have to wait for another team of climbers to climb up and to rescue me.
Musieliśmy czekać na innych wspinaczy.
But God, it was such a dicey place, and I couldn't waste time.
To było tak niepewne miejsce. Nie mogłem marnować czasu. Zacząłem schodzić.
So I self-rescue. David descends first and setting up gear.
David zszedł pierwszy i przygotował sprzęt.
I'm short of breath and the pain is becoming more and more.
Brakuje mi oddechu. Ból jest coraz większy.
I had to manage the process of getting to a rappel station, clipping in, pulling the ropes from above, lowering yourself down, maintaining control as you lower yourself.
Musiałem panować nad procesem schodzenia, wpinania się i ściągania lin. Opuszczając się, musiałem wszystko kontrolować.
Most people having a heart attack would have a hard time reaching for the phone and dialing nine one one.
Większość ludzi, kiedy ma zawał, nie jest w stanie sięgnąć po telefon i zadzwonić po pomoc. Konrad jest na zboczu potężnej góry i musi zejść ponad trzysta metrów.
Conrad's on the side of this highly technical peak, rappelling on his own for almost a thousand feet.
Nie umiem tego opisać. To niewiarygodne.
I just, I don't really have any words for it. It's, it's so out there.
If I was punched over, it put pressure on my chest and I became more nauseous.
Kiedy się schylałem, rósł nacisk na moje piersi i miałem zawroty głowy.
They're clipped off to an anchor on the side of a wall of rock and ice.
Wpięli się w kotwę na ścianie z kamienia i lodu.
It's terrifying.
Koszmar.
But he was able to make it back to base camp.
Ale Konrad zdołał zejść do bazy.
I really think we should call the heli. Like, I don't think that's a question.
Powinniśmy wezwać śmigłowiec. Nie mam wątpliwości.
Yeah, it's... Uh,
Chcesz?
I, yeah, I mean, my lips are numb and my left arm is, is numb, and those are indications of a heart attack.
Tak. Usta i lewa ręka mi zdrętwiały. To objawy zawału.
And
no, let's call the heli.
Ściągamy śmigłowiec. Dobrze.
Yes, can you hear me?
Słyszycie mnie?
Getting to the hospital in time is critical.
W takiej sytuacji liczy się czas.
For Conrad, we're talking minimum hours trying to find a helicopter while he is fighting to stay alive.
A Konrad musiał walczyć o życie przez kilka godzin, aż znaleźli śmigłowiec.
Every single second counts.
Liczyła się każda sekunda.
We're having a, a problem up here.
Mamy problem.
Um, Conrad isn't feeling well, um, because it seems like, uh, he, he could have a heart attack.
Konrad źle się czuje. Chyba ma zawał. Potrzebujemy natychmiastowej ewakuacji śmigłowcem.
Um, so we need an immediate, uh, helicopter rescue from A B C.